STS Zakłady Bukmacherskie, sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Zoran, ostatni, można powiedzieć, zaliczyliśmy bardzo udany powrót do Ekstraklasy, bo po przerwie od razu wygrana, bardzo cenna wygrana, która umocniła naszą pozycję w pierwszej ósemce.
Tak, myślę, że po tej długiej przerwie było najważniejsze zaczynać dobrze i myślę, że to nam da pewność siebie za dalej.
Drugi raz z rzędu, drugi mecz z rzędu, wliczając te jeszcze mecze przed przerwą, zagraliście na 0 z tyłu. Wcześniej udało się ze Śląskiem Wrocław wygrać 1-0. W niedzielę w takim samym stosunku pokonaliście Cracovię, gdzie, no wiadomo, nie było to łatwe zadanie, tym bardziej, że szczególnie ci atakujący Cracovii no raczej dysponują dobrymi warunkami fizycznymi.
No tak, to myślę, że jest dobrze, bo ciężko grać na zero. Myślę, że to też jest ważne i to my wszyscy wiemy, że to nie był taki piękny mecz zaoglądać się, ale 3 punkty są najważniejsze, także nie interesuje nas, czy wygramy 5-0 albo nie wiem ile, najważniejsze są 3 punkty. Jak możemy nie stracić gola, to dla nas jest ważne też, że nam daje za następny mecz pewność siebie.
Zoran, jak ocenisz waszą dyspozycję po tym pierwszym meczu, bo wiadomo, że te pierwsze spotkanie o punkty dla każdego była zawsze taka wielka niewiadoma.
No nie jest optymalne naprawdę, to jest oczywiście, bo po takiej przerwie, gdzie nie mogliśmy trenować, nie ma tego indywidualnego treningu, który ci może dać to, co ti mecz daje. Także naprawdę będzie ciężko pierwszych kilka meczów, ale myślę, że tylko będziemy grali lepiej i mam nadzieję, że tak będziemy kontynuowali do końca sezonu.
Mecz z Cracovią rozpoczynałeś na lewej obronie, a kończyłeś jako środkowy obrońca. Jak w ogóle reagujesz na takie roszady w trakcie spotkania?
A dobrze, grałem wszystko, grałem od prawej do lewej obronie, środkowych obrońców, także nie mam dużo problemów, kiedy trzeba zmienić pozycję, nawet jakby to było w meczu, także od razu się przygotuję, co szybciej mogę i tyle.
Czy w meczu z Wisłą Płock zobaczymy znowu chorwacki duet na środku defensywy, czyli Iwan i Zoran Arsenić? No bo wiadomo, sytuacja z Bogdanem jest jaka jest. Co prawda jeszcze nie znamy dokładnej diagnozy, no ale nie wyglądało to dobrze. Bogdan, wiadomo, musiał zejść z boiska w Krakowie.
To nie wiem, nie mogę to powiedzieć teraz, bo to jest decyzja trenera i on jest ten, który odpowiedzia za pierwszą jedenastku i on ustawia zespół, także będę decyzja trenera, a dla mnie jest to najważniejsze, że gram.
Wisła Płock, rywal, z którym Jagiellonii gra się zawsze bardzo, bardzo ciężko, bardzo niewygodny dla Jagiellonii. No i czy jeszcze macie w głowach ten mecz z rundy jesiennej, gdzie w zasadzie nie zagraliście złego spotkania, no przegraliście, patrząc na suchy wynik, dosyć wyraźnie, 1-3.
Tak, pamiętamy wszyscy ten mecz, bo byliśmy, myślę, że moim zdaniem lepszy zespół. Strzeliliśmy pierwszą bramkę, ale ten Warbel, potem straciliśmy dwie, potem wrócili, albo nie wiem jak było, ale pamiętam, że tak oni nam strzelali trzy bramki z nasze trzy błęda, nie mieli dużo sytuacji, a my naprawdę graliśmy dobrze. Oczywiście, że to wszyscy pamiętamy, wiemy, że musimy być skoncentrowani cały czas, bo to jest zespół, który jest dobry w stałych fragmentach, dobry na kontrę i musimy uważać na to przez cały mecz.
No właśnie, mówisz o tych stałych fragmentach. Dominik Furman to wydaje się być postać kluczowa w Wiśle Płock. Będziecie jakoś specjalnie zwracać na niego uwagę, tym bardziej, że w tym pierwszym meczu po jego dwóch dośrodkowaniach i Uryga, i Rzeźniczek strzelali wam gole.
No tak, oczywiście wszyscy wiemy, jak on uderza tę piłkę i są one mocne i nie ma dużo czasu zareagować, także myślę, że wszyscy tutaj jesteśmy dużo i wiemy, jak on to robi. Także musimy tylko być skoncentrowani i mam nadzieję, że też będzie na zero.
Tak jeszcze pociągnę temat, wracając do meczu z poprzedniej rundy. Wtedy Wisła Płock, wygrywając z Jagiellonią, wskoczyła na pierwsze miejsce w tabeli. Jeżeli w sobotę wy pokonacie Wisłę Płock, w zasadzie zamkniecie już jej drogę do pierwszej ósemki. Czy to traktujecie w ramach jakiegoś tam rewanżu?
Myślę, że zawsze jest rewanż, kiedy przegrywasz pierwszy mecz, to nie patrzymy na tabelę i nie wiem, wiem, że jest dużo, dużo zespołów, tak kilka punktów, także będzie do końca tego ciężko i na ten temat nie mamy rewanż, ale tylko, że przegrywaliśmy, to chcemy się rewanszować.
Na koniec zadam pytanie o taką prawidłowość, bo w poprzedniej kolejce, w tej pierwszej kolejce, na 8 meczów tylko 2 wygrali gospodarze, z czego Lechia w takich bardzo szalonych okolicznościach strzelając gola w 90 bodajże 6 minucie. Tylko jeden mecz, tak, dwa razy wygrany gospodarze, jeden remis i aż 5 wygranych gości. Czy twoim zdaniem fakt, że nie wiem, puste trybuny i tak dalej są jakimś takim dodatkowym handicapem dla drużyn przyjeżdżających?
Myślę, że może mieć trochę Nie wiem, może się to poczuć tak, że nie jest taka sama atmosfera, jakby była kibice na trybunach, to jest oczywiście, ale myślę, że nie z kibicami to w Polsce jestem tutaj 3 lata, to nie ma różnicy, to zawsze są takie wyniki, że nigdy nie wiesz, możesz dzisiaj wygrywasz na wjaździe z Legią, jutro przegrywasz w domu, nie wiem, także myślę, że to ma trochę znaczenia, ale myślę, że nie dużo.
Dzięki Ci bardzo.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.